Cześć, witam was. Dzisiaj muszę wam tak pokazać mój filmik, gdyż no po prostu film mi się ściął i później już dalej mi się nie chce przesłać, także tutaj wam pokażę o... Mm.
Dzisiaj jest sobota i dzisiaj otworzymy sobie jeden z tych blisterków i będę otwierał je w takiej kolejności, czyli
Także ja teraz będę cicho, a wy sobie oglądajcie i no i do końca filmu.
Fabregas, Ibra i i Götze. No, szukałem limitek w dobrym stanie, no ale nie było takich. Nie było, nie było. No, to są na pewno te, co wcześniej były i się nie sprzedały i je wystawili. No myślałem, no zawiodło mnie Panini, bo myślałem, że tutaj wrzucą jakieś nowe limitki. Um,
A jednak nie, to nie są te same blisterki, co się nie sprzedały, bo po prostu mm, jak to się nazywa? Są takie rzadsze limitki, tak, bo Iniesty nie było wcześniej, można trafić tak samo Aguero i dobra, już się wam nie będę raczej wtrącał, oglądajcie dalej.
te, co nie były u nas dostępne. O, także... O, fajnie i limitką jest Andres Iniesta. Mówię, stan taki jaki jest. I mamy, pozwólcie, że ja saszetki będę sobie y, przecinał. I mamy saszetkę z Fabregasem, Neymarem, G C i Ibracadabrą. A więc zacznijmy od końca blisterka, że tak powiem, a więc od Ibracadabry. Jest tutaj ym, Ramos, Ibrahimowicz i Miralem Pjanic. Ym, Jerewicki, Garcia, Johansson, Navas, logo Monaco. A fucking. No zajebisty już blister, no ale niestety moja powtóreczka. Trzeci raz już trafiam w saszetkach, słuchajcie.
Tak, także to by było na tyle w tym odcinku, już dalej wam nie będę nic pokazywał, bo już nic zbytnio nie trafiłem. Pokażę wam, gdzie karty specjalne kładłem. No tam trafiłem jakieś tam bazówki, których nie miałem.
Powtóreczka lub no legendy, jakim jest Robben.
Mhm.
Hierro. I mamy kompletną drużynę Ajaxu.
Tak.
I
Także to byłoby na tyle. Cześć, do następnego. Pa!